Hello! Do dzisiejszej lekcji przyda nam się coś do pisania. Zeszyt, kawałek kartki, coś, na czym możemy sobie notować. I oczywiście ściąga z To Be, tam gdzie mamy lody i wafelki. To gdzieś zawsze możemy mieć z boku, po prostu łatwiej będzie nam się wtedy pracować z materiałem, który dzisiaj będziemy robić. Załóżmy, że albo już umiemy, albo jesteśmy w trakcie uczenia się naszego to be, czyli być. Jak już to umiemy, to po co nam to jest? Już tyle trudu włożyliśmy w to, żeby to umieć i jak z tego korzystać. Więc dzisiaj nauczymy się budowania prostych zdań. Może się uda trochę z czasownikiem, ale raczej nastawiałabym się na przymiotnik. No i nauczymy się przy okazji kilku przymiotników. I teraz tak, konstrukcja zdania jest taka sama jak w języku polskim. Czyli na przykład ja jestem głodna. No to tak, mamy osobę, mamy czasownik jestem i dopełnienie głodna. Ja po angielsku, to już wiemy albo z głowy, albo z naszej ściągi, I, jestem, am i też z naszej ściągi wiemy, że głodny to jest hungry i czytamy to hungry. I teraz tak, to jest jakby zdanie twierdzące. Jeżeli chcielibyśmy zrobić z tego pytanie, tworzymy wtedy inwersję. Czyli to nasze być przerzucamy przed osobę. I tym sposobem mamy am I hungry? Czy ja jestem głodna? I tak będzie się działo z każdą inną osobą i to sobie zaraz przećwiczymy. I jeżeli chcemy powiedzieć, że nie jesteśmy głodni, to wracamy do tej naszej wersji pierwszej i sobie przepisujemy I am hungry i dodajemy do tego not, czyli I am not hungry. I to not oznacza nie. Czyli ja nie jestem głodna. Zaraz nam się wszystko rozjaśni.
Bo zaraz będziemy robić następny przykład. Czyli tak, bazujemy na być, które już znamy, i dopisujemy do tego przymiotnik. I to już jest pełnoprawne zdanie. Jeżeli jest potrzeba, zastopujcie sobie film, przepiszcie sobie to i zaraz przejdziemy do następnego tematu. I teraz tak. Zanim zaczniemy kolejne zdania, chciałabym wprowadzić przymiotniki, które nam dzisiaj pomogą w tworzeniu tych zdań. I tak, pierwszym z nich jest fine, które oznacza ok, w porządku, że czuję się dobrze, jest ok. Oczywiście zamiast tego fine możemy po prostu użyć ok, które czytamy ok. Tak jak I'm ok, ja mam się dobrze, czuję się ok. Coś, co już miałyśmy, czyli hungry, głodny. Jak chce nam się pić, czyli jesteśmy spragnieni, używamy przymiotnika thirsty. Thirsty. Spragniony. Thirsty. Busy, zajęty. Busy, zajęty. Free. Free, wolny. Free. Możemy być my free jako ludzie, wolni, tak duchowo jesteśmy free. Coś może być free, na przykład chcemy zapytać, czy taksówka jest free? No tak, może to nie będzie 100%, bo wiadomo, że inne są jakby zastosowania co do tego, ale free zrozumieją nas, o może tak. I nie jest to utrudnienie na początek dla nas. Czyli is it free? Czy to jest wolne? O miejscu na przykład, albo o taksówce, autobusie, no o czym tam sobie nie pomyślimy. Free, wolny. Late. Late.
Spóźniony. Może być spóźniony ktoś na jakieś spotkanie. Często może poza krajami europejskimi, gdzieś właśnie w jakimś Egipcie, czy Turcji, czy innym miejscu usłyszymy, że jak coś jest late, to po prostu jest opóźnione, spóźnione, opóźnione. Ale najczęściej my mówimy I am late. Jestem spóźniony, bo coś tam, coś tam. Dobra. Jak coś nam smakuje, mówimy, że coś jest tasty. Tasty. Smaczny. Czyli jak jesteśmy gdzieś u kogoś na kolacji, możemy powiedzieć it is tasty. To jest smaczne. Cały czas bazujemy na być. Później mamy przydatne też mi się wydaje słowo open. Open, otwarty. Czyli coś jest otwarte, sklep, hotel, recepcja, samochód. Coś jest open. I ponownie możemy sobie teraz zastopować i sobie to przypisać. Ja Wam też to wyślę w formie pliku, ale jak piszecie na bieżąco, to możecie zastopować, a ja lecę dalej. Dobra, jak jest open, jak coś jest otwarte, to też jest closed. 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 No trochę mi tu nie wyszło. To C. Closed, czyli zamknięty. Zamknięty. Przy okazji targowania się na jakimś targu albo w ogóle bycia w sklepie, słówko, które się nam przydaje, to drogi i tani. Zaczniemy od taniego, czyli cheap. Cheap. Tak jak chip w telefonie na przykład. To jest tani. I teraz długie słowo expensive, czyli drogi. Expensive. Drogi. Jak coś jest interesujące? Interesting. Interesting. Interesujący.
I ostatnie na dziś. Nudny. Boring. Boring. Nudny. Dobra. Czyli mamy. Trochę ich wyszło, ale to fajnie. Oczywiście możecie sobie wybrać te, które w waszym jakby mniemaniu się przydadzą. Zawsze można sobie po prostu je skrócić albo tą listę wydłużyć. To już zależy, co tam będziecie chciały. To nie ma problemu. No i teraz tak. Znamy te słówka. Będziemy się ich uczyć. I teraz jak użyć to w zdaniu? No i mamy teraz tak. Często nas jeszcze, o, możecie wprowadzimy sobie jeszcze pytanie. Często nas będą pytać how are you? How are you? Czyli jak się masz? Jak się masz? Co słychać? Co tam? To jak my wchodzimy do kogoś do domu i pytamy się, o, co tam u was, co tam słychać, to właśnie w Anglii czy w innych miejscach, gdzie po angielsku się mówi, zapytają nas how are you? I wypada powiedzieć, czy jest ok, czy nie jest ok. Wypada powiedzieć I am ok albo I am fine, czyli jest ok. I możemy w odpowiedzi jeszcze and you, a u ciebie. To and to jest i, and you. No i znowu dostaniemy odpowiedź I'm fine, I'm okay. Albo samo ok. To takie grzecznościowe. I to jakby, dlaczego o tym mówimy? Ponieważ poznałyśmy przymiotnik fine, czyli mieć się dobrze. I też ok, też poznałyśmy ok. Dobra, hungry już przerobiłyśmy. Mamy później busy. Mamy busy. I jeżeli jesteśmy zajęci, nie mamy czasu z kimś rozmawiać, to powiemy I am busy. Jestem zajęta. I am busy. Dobra.
Rozmawiamy z kimś, już chcemy powiedzieć, że jest wolny i że już może iść. Wtedy powiemy: ty jesteś, czyli you are free. You are free. I gdybyśmy z tego twierdzenia chciały zrobić pytanie, to znowu musimy zrobić naszą inwersję. Czyli to are wyrzucamy przed osobę i mamy pytanie are you free? Czy jesteś wolny? Czy jesteś wolna? I jeżeli chcemy powiedzieć, że ktoś nie jest już albo jeszcze wolny, to wracamy do tej naszej jakby pierwszej, nie wiem, kolor może niebieski, nie, niebieski już był. Do tej naszej pierwszej opcji i mówimy you are free, z tym, że dopisujemy tu nasze nie, czyli to nasze not to jest nie, czyli you, a nie, przepraszam, you are not, you are not free. Ty nie jesteś wolny. Dobra, lecimy dalej. Nauczyłyśmy się też she, ona jest. She is, ona jest spóźniona. She is late. I gdybyśmy z tego chciały zrobić pytanie, robimy inwersję, czyli to is wyrzucamy przed osobę i mamy is she late? I chcemy powiedzieć, że ona nie jest wcale spóźniona. Wracamy do naszego pierwszego zdania, bazujemy znowu na tym i mamy she is not late. I mamy ona nie jest spóźniona. I tak właściwie w angielskim zawsze tworzymy pytania i przeczenia w ten sam sposób. Zawsze mamy inwersję, czyli ten operator nasz przechodzi przed osobę, a w przeczeniu dodajemy not i mamy, że coś jakieś nie jest. Nauczyłyśmy się też naszego it is. It is cheap. To jest tanie.
Ale gdybyśmy chciały zapytać na jakimś targu, czy to jest tanie, to zapytamy przez inwersję. Czyli to nasze is wywalamy do przodu i mamy is it cheap? Czy to jest tanie? No i nam sprzedawca odpowiada na podstawie tego pierwszego zdania, że to nie jest tanie. Czyli it is not cheap. To nie jest tanie. I tak samo możemy zrobić ze wszystkimi innymi przymiotnikami. Możemy powiedzieć, że sklep jest otwarty i powiedzieć tak. It is open, że sklep jest otwarty. Potem chcemy zapytać, czy sklep jest otwarty i zapytamy is it open? A później chcemy powiedzieć, że on nie jest otwarty, czyli wracamy do tej pierwszego szyku zdania i mówimy it is not open. I możemy się posługiwać tą formą z tym not. Jakby to jest ok. Możemy mówić jakby po kolei it is not open i to jest ok. Natomiast gdybyśmy chciały pójść krok dalej, możemy używać form skróconych. Napiszemy sobie to, może Wam się to przyda i Wam to się spodoba, a jak nie, to będziemy używać tej formy, którą do tej pory używałyśmy. Czyli tak, podsumowując nasze być. Mówimy I am, które w skróconej wersji będzie brzmiało I'm. You are, czyli ty jesteś, które już znamy, będzie brzmiało you're. Jak to napisać fonetycznie? You're. Tak to będzie brzmieć. Dziwnie, ale tak. You are. She is. W skrócie to będzie she's. She's. He is. On jest. W skrócie to będzie he's. It is. W skrócie to będzie it's. It's. Czyli możemy zauważyć, że po prostu wywalamy sobie te pierwsze literki, dodajemy nasz apostrof i mamy wersję skróconą.
Dobra, idziemy dalej. Możemy też powiedzieć, my jesteśmy, czyli we are. I wersja skrócona to będzie oczywiście bez tego naszego a, czyli we're. You are znowu tak samo. You're. I oni są, they are, their, their. Czyli znowu nam się coś skraca. I to już zależy totalnie od Was, czy Wam się tak Wam wygodniej, czy mówić pełnym zdaniem he is, czy he's. To może później jakoś na pewno wejdzie nam w krew, żeby to skracać. Jest to taka dodatkowa opcja, jak najbardziej można mówić pełnymi he is, we are, they are. I też możemy w takim skrócie powiedzieć, że coś albo ktoś nie jest. Dobra. Czyli powiedzmy, no I am not, jakby nie ma tu skrótu. Ewentualny skrót to jest I'm not. Natomiast już w innych osobach można sobie to skrócić i można sobie użyć na przykład you are not. Możemy sobie skrócić na you aren't. Aren't czytamy tak samo. You aren't. Potem mamy he, she, it is not. I to is not. Wtedy skracamy sobie do isn't. Isn't. We, you, they are not. I to nasze are not znowu skracamy sobie do aren't. I to jakby już. Natomiast to jest jakby ekstra. My na razie skupiamy się na samym fakcie tego, że tak tworzymy pytanie i przeczenie. I twierdzenie. Czyli she is late, ona jest spóźniona, is she late i she is not. I jak to zapamiętamy, to już jesteśmy w domu.
No i myślę, że na ten moment wystarczy. Zaraz zrobię Wam jakieś ćwiczenie, żeby sobie poprzerabiać zdania. Na przykład zrobić stwierdzenia pytanie, z przeczenia twierdzenie. Zaraz Wam to napiszę i Wam wyślę. Super. Dziękuję bardzo za uwagę i trzymam kciuki za następne ćwiczenia.